Dobra, więc dzisiaj wreszcie nagram coś o ciężarówce. Czym jeżdżę, jak to wszystko wygląda, plusy, minusy z mojej perspektywy oczywiście. Więc tak, jeżdżę Freightlinerem, to jest z tyłu oczywiście. Dzisiaj nie mam przyczepy, znaczy naczepy, jak to w Polsce. Jak to tam się mówi poprawnie. To jest Freightliner Cascadia 2010 rok. Kurde, no tak zaparkowany jestem, że cholera nie mogę go tak ładniej pokazać z dala. Ale dobra, no spróbuję jakoś ogarnąć to wszystko. Pokażę wam, jak on z przodu wygląda. Ja na truckstopie jestem. Jest minus 8 stopni, ale nie czuć, że jest tak zimno. Więc o. No tak to wygląda mniej więcej, nie wiem, z boku, jakby to wam pokazać. Bardzo wygodna ciężarówka. Mówię, Freightliner 2010, Freightliner Cascadia. Kurde, mówię, no nie mogę go tak z boku. Coś czekajcie, cholera jasna. Kurwa mać. Przeżyłem. Czekajcie chwilę. Tylko buty zdejmę. Więc mówię, zanim buty zdejmę, to mogę trochę pogadać. Więc tak, ciężarówka bardzo wygodna, nie? Standardy Volvo już są, jeżeli chodzi o wygodę jazdy, nie? Wygodę jazdy, dużo miejsca z tyłu. Nie czuć na przykład te starsze Freightlinery, nie? Bardzo, bardzo twarde były. Każdą dziurę było czuć. Strasznie huczało w tych ciężarówkach, bo jakieś nieszczelne były. Ta też ze szczelnością nie jest najlepsza. Czekajcie. Sekundę, kurde, bo... Dobra, więc co dalej? Ciężarówka. O, ma dużo... Jest obszerna bardzo, nie? No może wam tutaj z przodu pokażę. Pełno ma takich schowek, nie? Schowków. O, tutaj takie jakieś tam schowki. Wszystko widzicie. Następne. O. Tam akurat papiery zawsze trzymam. Następny schowek. Następne. O. Tutaj jakieś kurde gówna można położyć. Tutaj na kluczyk. Schowek. Radio CB, wiadomo.
Na polski kanał wrzucę, ale oczywiście nie ma. Jest tu jakiś gostek? Jest tu jakiś gostek? Nie ma. Więc wyłączamy. Następny oczywiście, o, no i dobra. Mówię, no i tak, o, tak wygląda właśnie mój... Tak wygląda właśnie, jak się jedzie w tej ciężarówce. Znaczy moje siedzenie. Tak to wygląda ten cały, kurde, no jak to nazwać, ta deska rozdzielcza, czy jak to tam, cholera, poprawnie by było. No GPS to jest mój, wiadomo, co jeszcze. No takie no radio, nie radio, tutaj radio satelitarne. Bardzo popularne było zresztą. Muzyka hinduska jest na, czekajcie, kanale 151, nie, 159. A no dzisiaj akurat spokojnie. O, tutaj na kubki takie kurcze są jakieś wnętrza, nie? Tutaj dobra, tutaj jest też taki schowek jakiś. Nie używam go zbytnio. Tu mam swoje rzeczy. Tu mam swoje rzeczy. Takie papiery, o. Tutaj wszystkie, znaczy nie wszystkie, no ale większość tych truckstopów, nie? Jest po prostu opisanych, gdzie zjechać, jaki numer zjazdu i tym podobne. Wiadomo, mapa. Najlepszy przyjaciel kierowcy. Bo GPS, mówię, nie zawsze. Łańcuchy mam tam na dole, to jak mówię, w górach się jeździ. Jak się w górach jeździ, czy bardziej na zachodzie. Są restrykcje, łańcuchy mam tam na dole, więc mówię, no pasażera zbytnio tutaj w tym momencie nie mógłbym mieć, bo jest zawalone. Co dalej? O właśnie, to mi się podoba u Freightlinera, to muszę bardzo pochwalić. Posłuchajcie, firanki. O, pięknie firanki i te firanki są, co jest najważniejsze. Kierowcy będą to wiedzieli, o co mi chodzi. Są bardzo solidne. Volvo na przykład tej firanki, wiecie co? To sobie mogą wsadzić gdzieś. Jak miałem własną ciężarówkę, przez 4 lata, nie? No to ja chuchałem, dmuchałem, to kurde, było tak wypolerowane wszystko. Miałem 1000 maskotek z tyłu, to no mówię, było tak przytulnie, że ludzie naprawdę za każdym razem, jak ktoś wchodził do ciężarówki, jakiś tam kolega czy coś, przytulnie było, nie? Nawet na granicach czasami bardzo mile mówili, że kurde, aż przyjemnie <laughs> do takiej ciężarówki wchodzić, nie? Bo mówię, miałem dywanik, nigdy w butach nie wchodziłem. Mówię, tysiące maskotek, czułem się jak w domu, nie? Telewizja, mikrofalówka, lodówka, co tam jeszcze? No miałem wszystko, co potrzeba do życia, nie? Oprócz oczywiście W prysznicu i kibla. I co jeszcze? No ale mówię, no, ta ciężarówka mnie zrujnowała, więc kij z tym. Ale do czego ja dążę, bo ja jakieś coś chciałem mówić. Aha, właśnie, i te firanki, nie? W mojej ciężarówce. Ja mówię, tak dbałem o tę ciężarówkę, ale kurde, połowa tych firanek i tak i tak zerwane były, nie? Te takie małe zawiasy. Te małe zawiasy takie tutaj. O to, nie? W Volvie to takie było tandetne, że kurde, na przykład ledwo, minimalnie tu trzeba było uważać, żeby tą firankę wyciągać i już zerwało się i poszło wszystko, nie? Ja mówię, a no to kurde, czy mówię, połowę było tych zawiasów zerwanych oczywiście, czy mówię, bardzo, bardzo niedociągnięcie Volva, nie? Pod tym względem, bardzo tutaj nie podobało mi się. Tutaj wiadomo, te większe firanki są bardzo solidne, nie? Można się zamknąć. Tu jest właśnie kabina. Kurczę, no nie mogę zrobić z dala bardziej na kamerze oddalenia, więc postaram się tutaj jak najbardziej cofnąć, więc widzicie łóżko, no mój tam laptop akurat na łóżku. Łóżko jest, śpiwór, u góry drugie łóżko, nie? Tutaj akurat wożę ze sobą zawsze w razie czego kuler, nie? Jak mi tutaj by lodówka siadła, ale lodówka działa. Lodówka. Lodówka. O. To moje żarcie. Moja dieta, moja dieta, papryki, papryki. Kurde, ktoś pamięta te papryki? Patrzcie, co tu się dzieje. Papryka, kurde. Nie będę dzisiaj wchłaniał tej nie będę wchłaniał papryki, bo już widzieliście to. O. Papryka! Patrzcie, jakie okazy. Patrzcie na to, patrzcie na to. Tak wchłonić zarazem, nie? Kurde, o, patrzcie, no. Kurde, zakrztusić się i zadławić i zdechnąć, kurde, można, ale spoko. Więc tak. Cholera. Czekajcie, kurde, chodź! No, cholera, człowiek chce pokazać ludziom. Teraz nie może włożyć z powrotem tego. Sieć! Dobra, więc tak. No i co? No i wiadomo. Jest ten, zamrażalka. Tutaj mamy następne, szafkę następną. Nie, tam akurat nic nie mam w tej szafce. Tutaj takie o głupoty, jakieś papier, nie papier. Chusteczki, o, te moje kurde. Kask. Kask, bo czasami potrzebujemy, nie? Kask czasami potrzebujemy. Czekaj, to chyba źle. Nie, dobra. Kask, nie?
Coś jakoś źle mi się... Czemu on źle wchodzi mi? Dobra, nie będę się bawił z tym kaskiem. Co jeszcze? Czekajcie. Więc tutaj po drugiej stronie następna szafka. Tutaj moje ubrania są oczywiście. Można powiesić sobie. Ach, kurde. Tam jest taki jakby do powieszania ubrań, żeby się nie gniotły. Ja powiem szczerze, <laughs> nawet tego nie zauważyłem wcześniej. Dopiero teraz, więc następny raz ubrania będą już na wieszakach. <laughs> Tak, jeżdżę już 5 miesięcy, nawet nie zwróciłem uwagi po prostu, nie? Następna szafka. O, następne tutaj. Tutaj patrzcie, stoliczek. Stoliczek jest, nie? Żeby sobie pisać papiery, czy tam jakieś dokumenty. O, można otworzyć. Tam dokumenty w środku można trzymać. Tutaj na dole następne rzeczy. Tutaj no, na ogół brudne rzeczy zawsze wkładam. Wrzucam, nie? Do prania. Co jeszcze, kurde? No nie wiem, no to no widzicie, no ta ciężarówka jest bardzo obszerna, wygodna, fajnie się w niej jedzie. Łóżko jest bardzo ważne, łóżko jest naprawdę duże, większe, na przykład to jest średni ten, nie? To jest na przykład średni. Cicho siedź! To jest średni ten. Kurde. Jak wyglądam? Ten model jest porównywalny do tego największego modelu, czyli Volvo 780, nie? Na rynku amerykańskim, jeżeli chodzi o te... Kurde, no nie mogę się wykupić. Jeżeli chodzi o obszerność w środku, no kurde, no! Nie mogę się wysłowić! Co się dzieje? Kurde! Zaczyna się, zaczyna się! Niewysławianie! Ani razu nie przekląłem! Więc nie pisać mi! Znaczy nie pisać, więc nie marudzić. Ci, co nie lubią, że przeklinam. Nie, dobra, serio mówię, dobra, bo tak 1000 myśli naraz, nie? Volvo 780 ma jeszcze troszeczkę bardziej obszerną kabinę, a to na przykład Volvo średnie 670. Nie jestem pewny co do szerokości, ale minimalnie chyba jest mniejszy w środku, więc mówię, to łóżko tutaj, jeżeli chodzi, jak ja miałem własne Volvo, nie? 670, to to łóżko było troszeczkę mniej, bardziej takie, no mniejsze gabaryty były, nie? Mniej wygodne, znaczy wygodne było, ale nie miało tych takich dużych gabarytów. No nie wiem, co tu jeszcze wspomnieć, no, o tym Freightlinerze. Wiem, że tak nudzę, ale chcę, kurde, nie chcę niczego zapomnieć, a na pewno zapomniałem 1000 rzeczy, no bo co jeszcze mogę wam powiedzieć? O, skrzynia, 13 biegów, nie? 13 biegów, skrzynia.
13 biegów. Tutaj, kurde, pół bie, znaczy górne. No to ja mówię, no co ja będę wam pokazywał, nie? Ale dobra, powiedzmy. Sprzęgło naciskam. O, jedynka, dwa, dwójka, trójka, czwórka. Idziemy do góry. Piątka niskie. Piątka wysoka. Szóstka niska, <laughs> szóstka wysoka. No i wiecie, o co chodzi. No 8, 8, 4, 4 niskie, 4 wysokie, nie? Czyli 13 razem biegu, bo jeszcze tylnie są dwa, nie? Jeden do tyłu i jeden, znaczy ono nie powinno się tak robić. O, jeden do tyłu albo do góry i teraz do tyłu, tylko jeszcze czyli szybszy bieg tylni, nie? Co jeszcze chcę wam tutaj, kurde, nie chcę, mówię, nie chcę niczego zapomnieć. No kurde, zapomniałem 1000 rzeczy na pewno, nie? 1000 rzeczy na pewno zapomniałem. No co jeszcze, no? Tak patrzę, czy kurde, o czym tu jeszcze wspomnieć, no o czym tu wspomnieć. Ciekawostka jeszcze, o, tak mówię na szybciutko. Tutaj o, podczas jazdy. Podczas jazdy mogę, kurde, nacisnąć te. Jak wiadomość jakaś przyjdzie do mnie, naciskam to gówno. Oj, przekląłem, cholera. Po raz pierwszy w tym wideo, no dobra, naciskam ten oto tutaj, jak to tam się nazywa. No i tutaj mówię i mogę czytać sobie wiadomości od policjanta. Nie, mój policjant. Zamknij się! Ta baba mnie rozwściecza, no. No i to jest policjant właśnie, nie? O, podłączony kablem, nie? Pod satelitę. Dzisiaj, kurde, generalne czyszczenie. Wiecie co? Kurde, mogłem ten filmik nagrać, jak już wyczyszczę, bo dzisiaj, kurde, chcę poodkurzać w ciężarówce, wytrzeć kurze, ale wiecie co? Kurde, nie chce mi się powtarzać nagrywania, więc trudno. Wrzucę tak, jak to jest, no. No nie wiem, co jeszcze chyba. No nie mam tu nic do wspomnienia, no. Kurde, ciekawostka taka mała, małe głupie tu z tyłu. Widać z tyłu tutaj można sobie jakieś lampy, nie lampy, radio, czy głośniej, czy ciszej, nie? Ogrzewanie i te sprawy. Takie malutkie okienko można sobie otworzyć. Światło jest tutaj. Światło u góry. No mówię, no słuchajcie, no nie wiem, no już nie mam o czym, bo zapomniałem wspomnieć właśnie tutaj, jak już jesteśmy w sliperze, że tutaj się otwiera.
Jeszcze tak na szybko tu gadać zbytnio.
Będę chyba dwóch rąk potrzebował, bo chyba jedną, nie właśnie. Więc mówię, jedną będę musiał. O. Otwiera się normalnie to łóżko. No i mamy tutaj cały ten, nie?
Całe bagaże, kurde, co się dzieje, no. Więc mówię, tutaj mam o papiery, nie papiery, serwetki, te moje kurna puszki, pełno puszek żarcia, picie, nie picie, woda, nie woda, te sprawy. To jest następny. Tu jest jedna taka ciekawostka, że tutaj te drzwiczki z boku nie mam dojścia do tej właśnie tutaj kawałka, nie wiem, jak to cholera nazwać, no compartment, kurde, no nie wiem, sorry, po polsku nie wiem, jak to się nazywa tej części ciężarówki, nie mogę z zewnątrz się dostać, więc tam nigdy nic nie trzymam w tym boku tutaj. Tutaj mam takie bardziej już potrzebne, jakieś oleje, nie oleje, młotki, nie młotki, kurde, nie? Te sprawy. I tutaj właśnie te drzwiczki z boku, tam się otwierają na zewnątrz, czyli po prostu mogę wszystko wyciągnąć sobie z zewnątrz, nie? Takie bardziej brudne rzeczy, jakieś młotki czy coś, olej, latarka. Kurczę, no i te sprawy, nie? Jakieś pasy, nie pasy. To mówię, to się z zewnątrz wszystko wyciąga, a mówię tutaj to się takie, kurde, zamyka się. Tu mówię, takie bagaże można trzymać, czy o właśnie tak jak ja, zapasy. No więc zamykamy. Ja uciekam stąd, idę, kurde, tutaj trochę posprzątać. Nie? Co jeszcze? No i to wszystko, no. Muzykę może jakąś. O, zaczyna się. Jak to tutaj jest, kurde? A, to wypadło. Wyłączcie to, wyłączcie to wideo. Dobra, ja uciekam stąd.